Dostałam nominację do Hot szesnaście. Najpierw myślałam, że to brzydki film.
A G.
Siadłam do komputera, autostarty pominęłam, bitu szukałam, lecz gdzie nie wiedziałam. Dostałam nominację od rapowego przyjaciela. Rapsu intonacje nie leciały w moich J B L-ach. W podstawówce pierwsze miejsce w konkursie plastycznym. Dostałam w nagrodę myszkę z napędem optycznym. Może dzięki temu zostałam informatykiem, lecz od zawsze malowałam na piasku patykiem. Artyści na COVID wcale nie chorują, blokami, pędzlami w domach się ryglują, na zewnątrz nie wychodzą, jak Nosferatu, kolanami brodzą w farbie aromatu. Maski w kwiatki, maski w nietoperze, a ja sens w tej akcji dalej mocno wierzę. Pomaluję sobie dzisiaj akwarelami, które ja nazywam kuretakami. Dziękuję za nominację Łukaszowi Dudce, ejka Samamatmie, a Grzesiowi Adamskiemu za pomoc w szlifowaniu tekstu i jego właśnie nominuję do Hot szesnaście Challenge. Nominuję również Celestynę Janowską, której głos uwielbiam.